Cześć, jestem Mateusz, firma M K Bike. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy przedstawić Państwu spodnie Endura Superlite. Spodnie w całości wykonane z wodoodpornego materiału. E, warto zwrócić uwagę na wewnętrzny panel na siedzeniu, wykonany z elastycznej w czterech kierunkach, e, bardzo wytrzymałej dzianiny, również wodoodpornej. E, zapewnia komfort, no i trwałość użytkowania. Jeżeli chodzi o samą funkcjonalność, warto zwrócić uwagę na nogawki, e, które zostały wyposażone w elastyczny ściągacz. Oprócz ściągacza posiadamy również, e, zamek zabezpieczony podwójną patką przed dostępem wody oraz rzepy umożliwiające lepsze dopasowanie spodni do własnych, e, potrzeb. Spodnie te zostały wyposażone również w bardzo elastyczny ściągacz w pasie oraz jedną, jedną kieszeń. Jest to kieszeń tylnia, otwierana szerokim zamkiem. Pojemna kieszeń na różnego rodzaju, e, drobiazgi, łatwo dostępna nawet w czasie jazdy na rowerze, w czasie jazdy z plecakiem. Spodnie te występują także w wersji shortów. Jeżeli chodzi o shorty, warto zwrócić uwagę, że przód spodni wykonano właśnie z tego, e, wodoodpornego materiału, natomiast e, większość tyłu wykonano z tej elastycznej, e, dzianiny. Jeżeli chodzi o shorty, warto zwrócić uwagę także na dwie kieszenie, dodatkowo zabezpieczone uszczelnionym zamkiem. Po prawej stronie pojemna kieszeń na jakieś drobiazgi z szerokim otworem, e, wejściowym, ułatwiającym wyjmowanie rzeczy podczas noszenia rękawiczek. Po lewej stronie mamy kieszonkę z bocznym zamkiem, e, również na jakiegoś rodzaju drobiazgi bądź, e, telefon. Spodnie te polecałbym wszystkim osobom, które poszukują odzieży, e, na każde warunki. Niezależnie czy jest ciepło, czy zimno, spodnie Superlite zapewniają nam odpowiedni komfort użytkowania. To by było na tyle. Dziękuję uprzejmie. Do zobaczenia.